Znajdujemy się właśnie w celi, ale ona jest taka romantyczna. Zobaczcie, mamy tutaj serduszkowe balony i nawet różowe strzałki. To chyba jest jakiś, nie wiem, zakochany policjant, który nas tutaj zamknął. Zobaczcie, nawet on jest ubrany na różowo. <laughs> To jest policjant przebrany za różowego. Ja nie mogę, on lubi różowy, albo może, no nie wiem, zakochał się czy coś ciekawe w kim. Więc widzowie, my dzisiaj będziemy musieli się uwolnić z tej celi, tej jakiejś innej update'owej, właśnie miłościowej, nie wiem jak to nazwać, więc ja teraz podążam za różowymi strzałkami, a wy możecie w tym czasie kliknąć łapeczkę w górę, dawajcie. Kto mnie lubi, to klika dla mnie i dostanę balonika w kształcie serca. One są takie urocze, więc chodźmy szybko, otwieramy oczywiście wenty i przechodzimy sobie. Wow, tutaj jest, są jakieś nawet napisy, dobra, otwieramy wenty, halo, o, nie mogłam otworzyć, już mogę. Ja, ale te serduszka są urocze. To jest jakiś taki nowy update, zobaczymy, czy się tutaj coś zmieniło właśnie w tym więzieniu. I ciekawe, co nas czeka dalej. A w tym czasie, widzowie, jeśli wy byście chcieli ze mną zagrać, to dołączajcie do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX, pierwsza linijka w opisie. Dodawajcie mnie do znajomych, ja was przyjmę i sobie pogramy razem. Chodźcie, idziemy teraz tędy, ale fajnie, mamy tu serduszka i musimy odblokować oczywiście, żeby platformy się uruchomiły. Wow, jakie tam są kolce na dole i spadłam w nie! Nie, najgorzej, dobra, trzeba naprawdę uważać i tutaj nie możemy się rozpraszać z innymi graczkami, innymi graczami, bo naprawdę sporo osób w to gra. Ej, szkoda, że ja sobie nie mogę tego jednego balonika wziąć. I bym sobie go tak wzięła i powiedziała: widzowie, mam dla was balonika w kształcie serduszka, wy kliknęliście łapeczkę i dajecie mi serduszko, a ja jak klikniecie subika, to wam dam serduszko. O, kto jeszcze nie kliknął subika czerwonego jak ten balon, to może teraz kliknąć. Wbijam dwieście tysięcy na tym kanale, będzie mi bardzo miło, jak klikniecie. No i super, kto kliknął, będę szczęśliwa. O, teraz patrzcie, tam jest, tam jest Barry. Znaczy to jest Barry ten walentynkowy, ale musimy uważać na niego. O nie, już nas zauważył, zauważył nas, musimy kliknąć, kliknąć, szybko, szybko. A nie, złapie, złapie nas! O nie, Barry, jaki różowy. <laughs> Musimy naprawdę uważać, bo on jest bardzo sprytny. Szybko, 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 musimy kliknąć, cyk i szybko, szybko biegniemy, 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 bo nas zaraz złapie Barry. Uwaga do góry, po schodkach, tutaj koło celi. <laughs> On idzie za nami, ja zapomniałam, że on przecież może za nami i szybko, szybko, szybko przeskakuje i jest, udało się. Patrzcie, zatrzymał się tam na dole, on zeskoczył, ale różowy on jest. A tutaj w ogóle jest ten normalny Barry i patrzcie, on leży, co mu się stało? Ej, może ten ma urlop, ten niebieski, ten taki klasyczny Barry ma urlop, a ten różowy teraz jest na zastępstwie czy coś. No nie wiadomo, o co tu chodzi, może tak być. Dobra, teraz musimy się tam przedostać elegancko, powolutku, żeby nie spaść. No i idziemy, mamy otworzone sobie tutaj wenty dalej, przechodzimy, świetnie nam to poszło, wow, i skaczemy. No to idziemy tutaj dalej, co tutaj czeka? Ja pamiętam, że ja grałam w tą gierkę, ona jest bardzo popularna, ale już nie pamiętam do końca, co w niej tam było. O, zobaczcie, tutaj mamy jakąś dziurę, tutaj są, ej, w ogóle, o nie, fuj, wydostajemy się stąd szybko, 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 nie, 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 nie.
Uff, już nie cuchnie, ale to było okropne. Dobra, teraz tu była jakaś dziura. O, ktoś wywalił właśnie e, ten kibelek, żebyśmy mogli się przedostać, żeby zrobić tunel. Dobra, tutaj jest jakaś lawa! Wow, trzeba na nią uważać, naprawdę. I gdzie ja mam teraz iść? O, to jest pytanie. Chyba tutaj muszę przeskoczyć. Dobra, zaraz zobaczymy. A, tutaj jest ten mostek. Ej, to ja źle! Wow, prawie spadłam. Źle ja tam poszłam. Mogłam tutaj zaraz prosto iść chyba. No ale dobra, już jesteśmy, no to świetnie. Przeskakujemy. Hops! Uwaga, uwaga, bo ten mostek może się zaraz załamywać! Wow! Jest! I udało się. Dobra, patrzcie, jak ta lawa wygląda groźnie. Nie chciałabym w nią wpaść. O, teraz jest tutaj jakaś paszcza. Wchodzę w nią. Uwaga, uwaga, wchodzę, jestem. I o, ja nie widziałam prawie tych kolcy. Ej, bo u nas jest tak jasno, że normalnie e, razi mnie ta jasność za oknem. Muszę sobie zaraz zasłonić chyba. O nie, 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 tutaj teraz będzie ta kula, więc teraz poczekam. Dobra, kula zleciała, więc teraz chyba powinnam zdążyć tutaj się schować. A może... Nie, nie, nie zdążę do tego drugiego. Czekajcie, schowałam się. Ło, przeleciała. Szybko, szybko, szybko. Lecimy, lecimy, lecimy do kolejnego. Czy ja już zdążę już do następnego? Ryzykować? Zdążę! Nie, nie zdążę! Nie, to trzeba było od razu tam do tego pierwszego. No nie, no dobra, czekajcie. Trzeba po kolei, nie można się tak spieszyć, więc najpierw się tutaj zatrzymam na wszelki wypadek. Potem biegnę do drugiego. Okej, przeleciała. Szybko, szybko, szybko biegnę, biegnę, biegnę do drugiego. Nie da się chyba tak naraz, chyba żebym musiała, nie wiem, jakoś szybciej wyruszyć. Okej, zdążyłam, świetnie i teraz biegniemy do ostatniego i teraz będziemy się już wspinać tam do góry. Okej, podchodzę po drabince. Tak jest, le, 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 Barry. O nie, on tutaj jest, widzowie. Gdzie ja mam teraz uciekać? Ja już tego nie pamiętam. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie ja, gdzie ja mam uciekać? Ej, wy wiecie? Gdzie ja mam uciekać? O nie, ja mam coś tu kliknąć! Nie, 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 wpadłam, wpadłam, wpadłam. Ej, on za mną nie bie... Aaa, nie! Zostaw, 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 zostaw! O, kliknęłam coś! Nie, on mnie złapał. Ej, on teraz już był ten normalny. Dobra, biegnę jeszcze raz, biegnę jeszcze raz. Już wiem, gdzie mam biec, już wiem. Muszę teraz to odblokować. Czekajcie, jedno muszę od... Ej, nie, mam już to odblokowane. No nie, szybko teraz muszę go ominąć. On mnie goni, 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 goni mnie, goni mnie. Czekajcie, idę tutaj. Idę tutaj, chyba mogę iść tu. O nie, bo tutaj nie przeskoczę, albo przeskoczę, przeskoczyłam. Jedną rzecz tylko odblokowałam, tylko jedną rzecz miałam odblokować, czy ile, bo nie wiem w sumie. Okej, udało się. On już za mną nie poszedł, chyba nie dał rady, bo tutaj trzeba przeskakiwać i to jest naprawdę dość trudne, nie udało mu się. Ale jesteśmy, no to spoko. Udało się jakoś. Ja już nie pamiętałam, co tam trzeba zrobić, ale jakoś nam tu poszło. Dobra, teraz będziemy jechać windą sobie w górę. Uwaga, i dokąd nas to zabierze. Ogólnie fajnie jest sobie przypomnieć tą gierkę, jest ona bardzo popularna. I w ogóle teraz jest na update taki właśnie romantyczny, zakochany, więc fajnie, chyba na walentynki, ale walentynki już były. Kafeteria tutaj jest ok, no to chyba nie, my idziemy tutaj, będzie napój mocy do wypicia. Ja wciskam czerwony przycisk i piję, uwaga, patrzcie jak sobie spożył. Wow, ale dostałam teraz moc, dobra, teraz będziemy skakać, hops, hops, hops i jeszcze, i chyba nam się uda to wszystko. Teraz są te platformy, trzeba na nie tu uważać.
Bo czasami łatwo można spaść, taki jest, okej. Nie! O, prawie myślałam, że spadnę. Okej, biegniemy, biegniemy i hops, i znowu, i znowu. <gasps> Na samej końcówce, dlatego że tam na końcu, widzowie, w ogóle była platforma pojedyncza, cały czas były podwójne, ja się tak rozpędzałam. No nic, trzeba uważać, trzeba popróbować raz i zobaczyć, czy uda się przejść. Nie warto się spieszyć, tylko powolutku. Okej, dobra, przeskakujemy sobie. Znowu są te platformy, to chyba będzie gdzieś tutaj. Czekajcie, się rozpędzę. O, to było tutaj właśnie. To było tutaj na samym końcu. O! Sorry widzowie, no musiałam, musiało mi się odbić po tym, co wypiłam. Dobra, idziemy dalej. Świetnie, teraz znowu trzeba przejść tutaj po drabinkach do góry, elegancko przechodzimy. I co my teraz tutaj mamy? Jakiś schowek tutaj jest. A, ja już pamiętam, to jest chyba jakaś drabina do zabrania. Dobra, biorę drabinę. No i musimy teraz z nią przejść, ale właśnie tutaj jest ciężko przejść czasami z tą drabiną, ale jakoś nam się udało. Świetnie, czyli musimy iść gdzieś tu. O, tutaj w ogóle można się spotkać z więźniami, ale do mnie nikt nie przyszedł. Czekajcie, muszę sobie ustawić tą drabinę jakoś tak chyba? No chyba w miarę, w miarę dobrze. O nie, chociaż nie, to nie jest dobrze. Ale udało się, wskoczyłam <laughs> za pierwszym razem na drabinę. Ej, czemu? Wchod-, schodzę w dół, nie, źle. Ustawiłam kamerę, ale już wszystko dobrze. Okej, teraz będzie nas tutaj ściągnąć powietrze chyba, ale dobra, uda nam się. Trzymajmy się tu. Wow, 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 wow. Nieźle, nieźle. Trzeba cały czas trzymać właśnie W, żeby do przodu. O, to iść, prawie spadłam, ale to mocne jest. Jaki ten wiatrak jest mocny. Ale to mnie spychało, dobra. Wspinamy się teraz do góry. Co tam dalej będzie na nas czekać? Uwaga, uwaga. No i mamy teraz jakieś rurki, to przeskakujemy te rurki. Okej, hops. I teraz gdzie dalej mamy tu iść? Czekajcie. Ej, no nie, spadłam! Chciałam się tylko rozejrzeć, gdzie tutaj dalej iść. Czekajcie, gdzie my mamy tutaj iść w ogóle? Ogarniacie to? Czekajcie, gdzie my mamy iść? Tam chyba do góry wskoczyć, ale jak tam wskoczyć? O, dobra. No okej, no to tutaj trzeba na pewno wskoczyć. Tutaj. Ja już, ej, no prawie znowu spadłam. Muszę uważać, bo ja tak tą y, kamerą steruję, <laughs> żeby widzieć, gdzie iść, ale trzeba naprawdę uważać. Dobra, idziemy tędy. Wow, to jest naprawdę skomplikowane dość, wam powiem, widzowie. Przechodzimy to. Dobra, hops. Dajcie znać w komentarzu, czy udało wam się w ogóle... Ej, spadłam! O ja! Myślałam, że te podwójne nie można tego. Trzeba uważać. Hops, hops i udało się. Dajcie właśnie znać w komentarzu, czy wam, widzowie, udało się przejść właśnie to więzienie, bo myślę, że moim widzom na pewno się udało. Okej, idziemy teraz zamknąć zawory. Tutaj jest jeden zaworek. Hops, okej, mamy to. Dobra, gdzie jest kolejny? Gdzie jest kolejny? Bo już nie pamiętam. Ach, tam jest na dole. Ej, czekajcie, myślicie, że uda mi się tak skoczyć idealnie? O, udało mi się skoczyć idealnie. Dobra, drugi mamy zamknięty. Teraz wracamy. Świetnie, tam i po kolejny. No i elegancko będziemy mieli trzy zaworki zamknięte. Hops i zamknięty. Teraz w którą stronę mamy iść? O, to jest pytanie. Ej, wy wiecie?
Gdzie my mamy iść, widzowie? Mm, <laughs> stamtąd my przyszliśmy. Ej, ja za bardzo nie wiem, gdzie my powinniśmy teraz iść, ale chyba do góry. Chyba do góry trzeba iść, tak mi się wydaje, tam przejść. Dobra, spróbujmy tędy, spróbujmy, bo ja już tak nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tutaj chyba trzeba było iść, tak, tak, tam, tam są wenty otwarte, czyli to jest coś, co na nas czeka. O nie, ja chciałam tylko tam wskoczyć, żeby sobie doskoczyć. O nie, najgorzej, nie udało mi się. Dobra, kolejna próba. Ale już przynajmniej wiemy, dokąd mamy iść. Czekajcie, muszę się tu rozpędzić. Okej, okej. Czyli nie mogę skakać tutaj po prawej stronie, bo to mi nic nie da. Aha, ja tutaj muszę przejść. Dobra, dobra, faktycznie tak było. Okej, okej, dobra, udało nam się. Nie mogę po bokach skakać, tylko właśnie tutaj jest ta pomoc. Okej, świetnie, udało nam się. Pominęliśmy to, no i idziemy sobie dalej. Tutaj chyba znowu mamy powietrze? O ja, o nie, ja tego nie lubię. Nie lubię tego, ale musi nam się udać, widzowie. Trzymajcie kciuki! Hops! I hops! I uwaga, jeszcze raz chyba się udało. Nie, jeszcze tutaj jest! Ale tu są takie szersze te... Wow! Nie, szybko uda się! Udało się, jest! Dobrze, trzymaliście za mnie kciuki, udało się. I teraz wspinam się tutaj po drabinie do góry. Idzie nam to naprawdę bardzo sprawnie. Teraz będziemy gdzieś, gdzieś tam do góry. Czekajcie, oto nas... Och, chyba tutaj muszę wskoczyć. Wow, wskakujemy, jesteśmy. Świetnie. I bum, wskoczyłam na dół. Teraz... O nie, tam jest ten kucharz, to jest taka fake. On już mnie zauważył? Ej, on mnie już zauważył? O nie, teraz muszę szybko iść po... O, co on tam robi? Gdzie on tam grzebie? Szybko muszę iść po broń, po broń, po broń! Szybko, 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 widzowie, biegnę, biegnę, biegnę po broń. Muszę zabrać broń, muszę zabrać broń! Okej, mam, mam tutaj jakąś broń, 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 szybko, szybko, szybko. No biorę ją! Halo, halo! Ej, czekajcie, a nie, strzelam w niego, strzelam w niego, pa, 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 pa. Szybko, szybko, muszę odejść, odejść, odejść szybko, bo on mnie też celuje tutaj, widzę. Dobra, teraz już w niego strzelam. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, w twarz mu. A masz, padaj, padaj, o nie, on mi teraz specjalnie tutaj strzelił. A nie, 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 bo zaraz podejdzie, padaj, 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 padaj. Jeszcze trochę mu zostało. O, pokonałam go, tak jest, wow, aż wybuch. Nieźle, ale to był kucharz taki słaby, bo łatwo sobie z nim poradziliśmy. No i teraz możemy dzięki temu przejść sobie dalej. Co tam będzie na nas czekać? O, to jest pytanie, dobra. Wybierz odpowiedni przycisk. Ej, teraz trzeba wybrać jakiś przycisk, widzowie. Ej, który wybieramy? Napiszcie w komentarzu. Prawy, lewy czy środkowy? Dobra, ja wybieram środkowy, uwaga. O ja? I co się teraz stanie? Jest jakieś wyjście? Czekajcie. Przechodzę i, i co jest? Dobry, wybrałam przycisk. O nie, ja nie znoszę tego!
Nie, nie lubię tych laserów, szczerze mówiąc. Nie lubię, widzowie, tych laserów, ale no musi nam się udać. Yy, nigdy w Robloxie nie znoszę tych po prostu laserów, ale chyba one nie są aż takie trudne, jakbym się myślała, że będą. I okej, gdzieś doskoczyłam, wybrałam środkowy przycisk, więc ciekawa jestem, co było pod prawym i pod lewym przyciskiem. Dobra, dokąd wyszliśmy, okej. Mamy tutaj użyj metalowych desek. Ciekawe, czy każdy guzik właśnie przenosił mnie w to samo miejsce, czy, czy były jakieś różne rozwiązania, różne warianty. Dobra, tego tutaj nie trzeba. Okej, sobie kładziemy, przechodzimy, zabieramy deseczkę i cyk, kładziemy. Ej, w ogóle tu bym przeskoczyła bez deski. <laughs> Śmiesznie. Okej, teraz wychodzimy i co? <gasps> O nie, tutaj jest ten policjant, którego musimy pokonać. Musimy się z tym zmierzyć, widzowie. Wchodzę tam i dostaję. Dostałam? O, mam, mam, mam. Szybko, szybko, muszę strzelać w niego, strzelać w niego. A masz, a masz, w ramiona, w ramiona trzeba. O nie, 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 o coś tu strzela! Posz, o masz, padaj, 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 mechaniczny robocie Barry'ego. Bu, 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 bu. Strzelam w niego, strzelam w niego, strzelam, padnij, padnij, padnij. Ej, te lasery jego we mnie nie trafiają, ale uwaga, uwaga, on się obraca. Ej, dobrze, że on się nie rusza, to jest takie prostsze. Patrzcie, jak świetnie mi idzie. Bardzo dobrze. On w ogóle nie idzie w moim kierunku, on ma jakiegoś robota w ogóle, który za niego strzela. Okej, okej, zaraz padnie, zaraz padnie, zaraz padnie, zaraz go pokonamy. Pokonamy go! Patrzcie, patrzcie, po, jest! Pokonany Barry! Walentynkowy, romantyczny, zakochany policjant. Więc teraz możemy sobie wrócić i wydostajemy się z tego więzienia. Juhu! No to świetnie, wsiadamy teraz w autko. Cyk, Patty, kierowca, uwaga. No i lecimy, widzowie, rozbijamy tą bramę więzienną, pyk, patrzcie, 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 pół i rozbita. <laughs> Dokąd my teraz dojedziemy? Hmm, hmm, hmm. Co tutaj są za rzeczy u góry? Chyba tutaj będziemy wysiadać, bo widziałam, że właśnie są tutaj strzałki, więc biegniemy szybko, zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi, co tam na górze jeszcze na nas czeka. Tam na pewno jest meta, ale czy coś ciekawego, więc oglądajcie do samego końca. Zobaczymy, co będzie tam właśnie u góry. Wspinam się teraz tutaj po drabinie. Okej, elegancko. Wchodzimy, wchodzimy i tutaj znowu muszę skakać. O nie, nie lubię tak sk- O, wiedziałam, że tu spadnę, no. Więc muszę... Ej, weszłam w coś. E, dobra, nieważne, co, cofnęło mnie tu. Chyba muszę się trzymać, no nie! Dobra, jestem już na samej górze, zobaczcie, weszłam teraz i teraz już sam szczyt i wow! Dostałam się tu, wydostałam się. Ej, co to jest za diamencik? Dostałam go! Otrzymałam diament za zwycięstwo i zobaczcie, teraz mogę grać jako Barry i jako zrzędliwa babcia. Ej, ciekawe, jakbym była zrzędliwą babcią. Czajcie, to jestem babcią!
<laughs> Ej, co się z nią dzieje? Ona jakoś pika, patrzcie, jestem y, ta babcia. Ej, kto napisze w komentarzu, co to jest za babcia? Grumpy Gran to było chyba, nie? Ale patrzcie, jaki ona ma wózeczek, żeby tutaj chodzić. Ja nie mogę. I mogłabym teraz łapać innych jako babcia. Ej, może zrobimy z tego jakiś inny odcinek. Jak wbijecie pod tym filmem pięć tysięcy łapeczek w górę, widzowie, to ja nagram taki odcinek. A teraz możecie jeszcze wbić na mój drugi kanał PatiS i też na Facebooka, Instagram. Wszystkie linki macie w opisie. Dołączajcie do mojej grupy z Robloxa i subskrybujcie ten kanał, bo odcinki z Robloxa są codziennie. Do jutra, pa! I teraz ja idę, wow! Patrzcie, teraz jestem babcią, mogę was łapać! I jakie tu są serduszka, ha! Idę i teraz pomogę temu walentynkowemu Baremu tutaj wszystkich złapać. Mam was, ho, ho, ho!